A oto już z nami Sławomir Dudek. Ostatnio doskonały występ w barwach swojego zespołu, 14 punktów z jednym bonusem w Krakowie. To chyba dobry sezon w pańskim wykonaniu.
Myślę, że ten sezon mogę zaliczyć do udanych. Tylko trzeba zaznaczyć, że jest to jednak klasa rozgrywek niższa niż w ubiegłym sezonie. No akurat Kraków jest najsłabszą drużyną i zdobycie tam tych 15 punktów to nie było po prostu jakimś wielkim wyczynem.
Dziś interesujące zawody, co prawda oba zespoły bez swoich asów zagranicznych, bez Ryana Sullivana, bez Billy'ego Hemilla. Jak pan sądzi, czy te absencje w jakiś sposób wpłyną na wynik spotkania, czy być może ta utrata tak ze strony podopiecznych Jurczyńskiego, tak ze strony podopiecznych Zbigniewa Jądera w jakiś sposób tam się wyrównuje?
Myślę, że właśnie jest wyrównana sytuacja. Nie ma Hemila, jak był on jednak liderem, tutaj jest zielonogórskim liderem. Tak samo jak Sullivan w Częstochowie, to akurat to są szanse wyrównane dla jednej i drugiej drużyny.
Pański typ na dzisiejsze zawody, co będzie decydować? Troszeczkę podpadało, tor jest chyba twardy, przyjął troszeczkę tej wody.
Nie wiem, teraz tydzień czasu w sumie nie byłem tutaj w Zielonej Górze, bo akurat miałem dwie imprezy też na Węgrzech i no jestem za Zieloną Górą, no kibicuję Zielonogórzanom, chcę, żeby dwa punkty były w Zielonej Górze, chociaż także kibicuję koledze Grześkowi Walaskowi, żeby był najlepszym zawodnikiem swojej drużyny, ale dwa punkty, żeby zostały w Zielonej Górze.